Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym moim odcinku z Simsów czwórki. Dzisiaj sobie stworzymy rodzinkę. Otworzymy galerię i weźmiemy tą simkę, potem ją zmodyfikujemy. Tak. Dobra. Ona się będzie nazywała Julia. Julia Promyczek. Dobra. Włosy jej na pewno zmienimy, bo nie lubię za trochę takich włosów. Przepraszam, że kogoś uraziłam, ale dla mnie te są trochę lepsze. I tej decyzji nie zmienię niestety. Blond wybrać? Dla Julii czy... Blond czy... Dobra, będzie blondynką. Niech jej będzie. Dobra. To będzie oczy. Cień. Ja wolę używać takiego cienia, nie wiem jak wy. Spójrzcie. Jej pasuje. Ja uważam, że jej to pasuje. I koniec kropka, tak? No. Nie będę miała pudru, bo to trochę sztucznie wygląda, uważam, ale wiecie. Mhm. Pokażcie to. To? Czy to? To? Czy to? No. Dobra, ale oczy jeszcze poprawię, bo trochę ten, te, te białe się jej świeci i mi się to nie podoba. Pokaż. O! Lepiej już, naturalnie. Pokaż nosek. Może być. Dobra. Dodatki. Po prostu uwielbiam takie kolczyki, więc nawet jeżeli ich nie widać, to muszą być. Dla mnie muszą być, tak? Dobra. Makijaż zrobiony. Tylko jej poprawię ciuchy, bo mi się nie podobają. Po prostu, no nawet są ładne, ale wiecie, ja wolę mieć inne, inne ciuchy do naszej Julii. To fajne. Dobra. Szukamy. O, na przykład takie słodkie będzie. Dobra, może być. Pytać się, czemu będzie bez, z majtkami tylko, ale zobaczycie. Bo chcę jej dać te le leginsy. Takie z planety, z planetami. Też mam je w domu, więc chcę, żeby była trochę ta simka do mnie podobna i do moich gustów.
Nie. Boże, co ja robię? Nie. Nie. Dobra, spoko. <laughs> Nie będzie na obcasach, bo wiecie. Wolę, żeby simka nie była na obcasach, bo to, bo będzie wtedy bardziej do Twilightu. Już chcemy ślub, o Boże święty. Musimy się nią zająć. Lubię takie sukienki. Lubię takie sukienki, więc... Boże, jak nocy to ja nie, ja nie lubię, lubię takie mieć. O. Dobra, może być. Jej kolorek ulubiony to beżowy. Dobra. Ja nie mogę. Ta simka chyba wie, że lubi najbardziej kolor turkusowy. Wiem, że to nie jest turkusowy, ale tu jest turkusowy. Patrzcie, jakie buty ubrała. Zbliżenie. Simek lubię takie buty proste i czy włosy trochę zmienię. Mhm, na przykład takie wtedy. Nocne. Pokaż się. Yy, takie coś mi się nie podoba, bo wtedy nie widać trochę tych. Wiecie? Yy, wolę już takie. Nie wolę takie masakra. Beżowe oczywiście. No, pasuje wszystko. Nie, to są takie duże. Czekajcie, o. Żeby wiecie. Ją nie wyśmiali. Bo simy mogą plotkować sobie, nie? O jakichś simach, więc wiecie. Włosy na pewno nie będą takie. Takie może. Nie, też nie. Dobra, takie mogą być. Takie. Mhm, mhm. Szminka. Oczywiście. Czerwony, nie, bo to trochę, trochę za... Wygląda jak, wiecie. O. No dobra. Imprezowe. Włosy, włosy kobito. Imprezowe takie. Strój. Pokażcie ten. Mm, taki jej pasuje. Imprezowy taki w ogóle. Weźcie tą bransoletkę stąd, bo ja nie wytrzymam nerwowo. To będzie taka. Jej, jej to pasuje. Mhm. Weź na twarz. Bransoletki inne.
Pokaż to.
Aha.
Dobra, tego już nie będzie. Jeszcze makijaż wezmę. Zmienię. Nie. Tylko zmienię kolor. Może być ten makijaż, ale zmienię kolor. Dobra. I jeszcze kąpielowy. Wiem, że brzydko, ale dobra. I szybko, dobra, moda dorosła. Yy, pokaż.
Mitzel Benarla.
Taki dźwięk. Jest. Yy, będzie miała dużą, szczęśliwą rodzinę. Ta simka chce stworzyć dużą, kochającą się rodzinę. Będzie domowiczką. Związki rodziny domowników szybciej się umacniają. Będzie rodzinna, romantyczka i kumpelka. Dobra, to dzisiaj z tego odcinka i zapraszam do oglądania moich dalszych odcinków Simsów i do przygody Julii Promyczek. Pa, pa!